Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, a dzisiaj przyjrzymy się grze Farming Simulator 19. Grę przegrałem około 39 minut i tak naprawdę nic z niej nie rozumiem. Zaczniemy jako nowy rolnik. Ten tryb kariery jest przeznaczony dla osób, które nie rozumieją za bardzo gry. W grze możemy sobie wybrać postać. Ja sobie wybrałem tutaj czarnoskórego mężczyznę. Można zmienić sobie kolor koszuli. W zasadzie fryzurę można sobie dobrać. No, takie stylistyczne rzeczy. O dziwo, tutaj na przykład czapek to jest 1000. Każda inny kolor ma i naklejkę. Ale ja sobie wezmę bez czapki. Kurtkę można ubrać, jakieś dodatki, nie wiem, okulary. Aha, no, dobra. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o tutaj dobór postaci. Kobietą możemy, farmerką grać. No, w końcu mi się gra wczytała, bardzo długo trzeba czekać, aż się gra wczyta. To jest krótkie szkolenie, jak to nazwali, także na początku trzeba podążać za wskaźnikami. Grafika wygląda jak wygląda. Nie jest najgorsza, nie jest najlepsza. To jest symulator, trzeba zwrócić na to uwagę, że gra to jest symulator. Zazwyczaj skupiają się na tych poszczególnych rzeczach, jakie są w grze, czyli tutaj mamy farmera, czyli najbardziej się skupiają na mechanice zbierania zbóż i tak dalej. Dobra, tutaj mamy podejść. No i tak, trzeba wsiąść do kombajnu, przykład. Możemy odczepić, przyczepić tutaj narzędzia do kombajnu. Każą mi obniżyć żniwiarkę, trzeba ją włączyć. Aha, czyli trzeba rozłożyć te drzwiczki i wtedy można sobie tutaj kosić zboże. No i jedziemy. Można włączyć tempomat. No i tutaj polecają mi zatrudnić pracownika, także naciskam H i już pracownik jest zatrudniony, ja mogę stąd wysiąść. Także wysiadam, a tutaj po prostu bot będzie ścinał te kłosa pszenicy. Tutaj kolejny poradnik. Ja nie doszedłem aż tak daleko. Znaczy doszedłem do tego poradnika, ale coś chyba zepsułem po prostu. Także tutaj się już skupię bardziej. Pola, z których zostały zebrane plony, muszą zostać kultywatorowane, nim będzie je można ponownie obsiać. Wsiądź do pojazdu, przyłącz narzędzie. To jest chyba kultywator.
No ale dalej nie ma już poradnika. Tutaj coś w ogóle leży przede mną. Może to też trzeba podłączyć. Dobra, ja tego nie podniosłem wcześniej i się poradnik jakby dalej nie włączył. Nie wiem, co to jest, kurde. Pierwszy raz coś takiego widzę. To chyba jest obciążnik po prostu, żeby traktor nie stanął dęba. Tu jest więcej ogólnie guzików do sterowania i się zastanawiam teraz, czy ja czegoś źle nie robię. Świetnie, na razie wystarczy. Jeśli chcesz, możesz dokończyć to pole później albo zatrudnić pracownika, by zrobił to dla ciebie. Oczywiście, że zatrudnię pracownika. Mamy siewnik i trzeba obciążnik założyć. Jest bardzo dużo przycisków w tej grze. Ciężko zapamiętać wszystko. Trzeba wybrać nasiona, rzepak lub soję. Szczerze mówiąc, to nawet trawę można. Pszenicę. Niech będzie pszenica. Jakąś pokrywę można otworzyć, zobaczmy. Aha, proszę bardzo. Jest coś takiego jak znacznik ścieżki. O kurde, proszę bardzo. No i tak, wyruszymy. Opuszczę ten siewnik. I włączę i pojadę, tak? Coś tu jest, ale nie wiem, o co chodzi, bo się nie włączyło. Może źle wjechałem, dobra. Teraz zatrudnię do tego standardowo pracownika. On tutaj pracownik 15 km na godzinę jedzie, to szybko dosyć sieje to. Proszę bardzo, on to podnosi nawet. Ja bym tego nie podnosił, robiłbym to jak najszybciej. To jest ciekawe, że tu jest sztuczna inteligencja, która po prostu no za ciebie pracuje. Dosyć złożona jest ta gra pod względem mechaniki tutaj, jeżeli chodzi o rolnictwo, ale niektóre rzeczy są takie po prostu niedokończone. Dobra. Następną maszynę mamy. Jedziemy teraz Fiatem. Kiedy tylko zbiornik kombajnu się zapełni, a nawet wcześniej, możesz wyładować zawartość do przyczepy. Wskocz na ciągnik i podłącz do niego przyczepę. Dobra. Standardowo Q, niby nic skomplikowanego, ale to jest skomplikowane. Tym bardziej, że ten gościu z kombajnem jedzie jeszcze na polu. A chyba botami się nie da sterować niestety.
O kurde, cofa. Tu by trzeba było jakoś zajechać. No i zatrzymaj się, chłopie. On się nie chce zatrzymać, on robi swoje i tyle. No i co ty robisz? Większość się wysypuje. Jasny gwint, to jest walka po prostu. Gościu się nie chce zatrzymać. Czemu on się nie chce zatrzymać? Nie było żadnego poradnika, czy on może się zatrzymać. Dobra. No i czekam, aż się zapełni. Czemu on nie ładuje tego dalej? Hopie! Tak to właśnie działa. Tam na mapie jakiś punkt świeci, także przejadę tam tym traktorem. Gra w sam raz dla rolników, myślę. Ale nie dla przeciętnego gracza. Bo nie, dla mnie to nic nie ma fascynującego. No można się zapoznać z tymi wszystkimi rzeczami, jakie rolnicy na co dzień muszą się zmagać. Szybciej się nie da, traktor nie ma nitra. Tutaj muszę dojechać, dobra, jestem chyba na miejscu, zobaczmy co dalej. Mamy mapę, kawałek drogi dojechałem. No, czyli do restauracji muszę przyjechać, żeby <laughs> wyładunek zrobić, okej. No okej. To jest wyładunek. Proszę bardzo. Zarabiamy hajs. Jeżeli chodzi o kolizję w tej grze, czyli jakieś zderzenia czy coś, to się nie ma czym przejmować za bardzo. Po prawej na dole jest jakiś wskaźnik napraw, ale jakoś ostatnio to jeździłem tym traktorem i próbowałem się porozbijać, tak jak teraz to się nic nie dzieje. Tutaj prawo nie istnieje drogowe, także możecie jeździć nawet środkiem drogi w tej grze i nic za bardzo się nie dzieje w tej kwestii. Bo gra skupia się przede wszystkim na rolnictwie.
Jeździmy w tom i nazad i siejemy pole. Jeszcze jest jakaś hodowla zwierząt. To mnie najbardziej chyba interesuje w tej grze. No ale to najpierw przejdziemy ten samouczek. I poszukajmy kolejnego znaku zapytania. I to chyba jest koniec tego przepięknego samouczka. Ale naciśnijmy TP. Tutaj można sprzedawać i kupować różne pojazdy. Co tu mamy nawet? Worki, palety, proszę bardzo, baloty można kupować. Zagrody dla zwierząt, sprawdźmy to. 20 euro, buda dla psa za 2,5 tysiąca euro. Trochę, powiem szczerze, droga jak taka buda dla psa. O, jest kurnik. Dobra. 40 tysięcy euro za kurnik. Kupmy. O cię pierunie, ja mogę sobie to postawić tutaj w sklepie? Nie czaję za bardzo tego. Ale widzę, że jest po prostu świat gry i mogę sobie tutaj postawić kurnik na polu. No nie za bardzo rozumiem tego. Jakieś takie niedorobione to jest. Ten teren nie należy do ciebie. Który teren należy do mnie i dlaczego to tak wygląda dziwnie? To trzeba wiedzieć, o co chodzi w tej grze, no ale gra za bardzo tego nie tłumaczy. No mamy sporo tutaj marek. Bardzo dużo, ja nie wiem, o co chodzi. Kliknijmy sobie, aha, czyli marki pługów, nie wiem, nie znam się na tym, ale każda marka ma swoje tutaj pojazdy i narzędzia rolnicze. O, nawet Karcher jest, tą markę znam i proszę bardzo, możemy sobie kupić nawet w tej grze Karcher. No sporo jest tych rzeczy, kurde, aż głowa pęka. Ale, o, jest John Deere. Mają kombajny, traktory i to kosztuje kupa kasy. Tyle tych rzeczy jest, aż trudno uwierzyć. Gra zajmuje 26 gigabajtów, a naprawdę bardzo dużo jest tych rzeczy w tym w szoku. John Deere, Karcher, Husqvarna, piła. Kurde, aż muszę sprawdzić tą piłę. To jest moje? Nie wiem. Prawdopodobnie tak. Czyli to jest chyba moje gospodarstwo. Tam trzeba przejechać. O Boże, i tym traktorem trzeba jechać znowu z powrotem. No powiem szczerze, że nie uśmiecha mi się to. Pojedźmy na skróty. O cię pierunie, to jest traktor, niszczyciel. Można sobie jeździć na spokojnie, nic się nie dzieje, patrzcie. Na skróty, przez kamienie.
Gdzie? To jest farmer, niszczyciel. Można sobie kamerę zmienić, na przykład w środku jest ciszej. Jedziemy sobie traktorem. To jest dobre, jak się ma te zestawy kierownicze. Dobra, jestem. Może kosiarkę się da kupić, to jest ciekawa sprawa. Narzędzia to tak średnio, może na różnych. O, piły łańcuchowe. I sztyl możemy kupić. Husfarne. To kupimy sobie sztyl. Ta jest piła, patrzcie. Dobra, muszę to przetestować. Także wycinka drzew. Jest jakiś fotel nawet, ciekawe. Nie, no nie ma czego się tutaj... <laughs> Nie działa. Dobra, jest tutaj drzewo. Zobaczmy, czy się da ściąć. Tu da się obracać, patrzcie. O! Jasny pierun. Patrzcie, ściąłem drzewo. Nawet ścinać drzewa można tutaj. Ja pierdoczę. Ścinamy. Ale nic się nie dzieje złego w zasadzie. Kurde, symulator drwala. Proszę bardzo, jak fajnie ścinamy tutaj drzewa. Dobre to jest. Kurde, ta mechanika mnie zaskoczyła tutaj przy ścinaniu drzew. Kosiarki są. Jakaś taka mała ręczna, nie, takie duże są do traktora. W sklepie można odebrać. Czyli muszę po to pojechać. Zobaczmy, jak szybko się rozpędza takie autko. Mam wrażenie, że w sumie może się wolniej rozpędzać od traktora, ale zobaczmy. O, i co teraz? Nic. Może być. Stawmy to tutaj. Zobaczmy, czy gdzieś tu jest pociąg. Czy pociągiem da się jeździć? Wychodzi na to, że pociągiem w tej grze można jeździć. Patrzcie, kamera jest nawet w środku. No, symulator raczej pociągu to nie jest. Już ogrywałem symulator pociągów.
Gdzieś tam zaparkowałem mojego pick-upa. Czekam, aż tam dojadę i się z nim rozprawię. Jest pick-up, dobra. Uwaga. Właśnie się zbliżamy. Ale czy pick-up nam się zniszczył? Nie. Pick-up działa. Można jeździć. Dobra, ale chciałem zobaczyć, czy się da skosić trawę. Jest wiele tutaj takich rzeczy. Ciekawe to jest nawet, powiem wam szczerze, że można spędzić przy tym kupę czasu. Mogłem to odpiąć wcześniej, ale dobra, zostawiłem tutaj, bo myślałem, że sprzedam znaki. No ale się nie da, dobra, zobaczmy. Czy się w ogóle da to podłączyć do mojego traktorka. Tak, da się. Także dla miasta pokosimy trawniki, o ile się da. I się nie da, dobra. Jedziemy z powrotem do domu. Co, że kosiarkę mam włączoną? Koszę znaki. Nie zauważę tego, że mu po polu jeżdżę. O, ten sąsiad mnie po polu jeździ. Powiem szczerze, że krzaczorów się nie da wyciąć. Ale trawa się kosi. Chyba. No coś tam kosi. Spodziewałem się, że wytnę chociaż te krzaki, ale tutaj się zostawia trawa. Patrzcie. O, działa, działa fajnie. Proszę bardzo, tutaj się ścina trawa. Można ścinać wszystko ciekawe, czy jak nic się nie dzieje. Jasny gwint. Spróbujmy sobie kupić może ten kurnik. Stopy, gospodarstwo rolne, zagrody dla zwierząt. To chyba było tutaj. Kupmy ten tańszy. Trzeba się przedostać do mojej zagrody. Może obrócimy tym przedmiotem. Tutaj na polu to raczej nie chcę dawać. To głupie by było. Tutaj by się dało. O. Dobra, jest kurnik. Czy są kury już w środku? Nie ma kur. Można kupić od razu. Patrzcie. Kurczak, kurczak czarny. Kurczak brązowy. Jeden kogut. Ciekawe, czy uciekają.
Wydajność 0. Szybkość mnożenia 0. Jaja 0. Nie wiem, jak się zatrzyma. Dobra, zatrzymujemy. Samochodem, pick-upem można sobie tutaj przewieźć to bez problemu. O, i można tutaj pszenicę wypakować i się napełni. Proszę bardzo. Działa. Świetne. Kurki mają pszenicę. Kukur, kur, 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 kur. Teraz jest wydajność 100%. No i tak to wygląda. Można sobie więcej tych kur kupić, bo czemu nie? I ogólnie to jestem na minusie 68 tysięcy. Jest to jest moja chata. No mamy chaty. Patrz, zachwaszczone 100%. Gotowe do zbioru. Jasne. Kurde, ale jazda. I tutaj można zatrudnić pracownika. Proszę bardzo, on już jedzie, robi swoje. Tutaj w ogóle to można też już zatrudnić nowego pracownika, żeby tutaj pracował. Także zatrudniamy, on już będzie bronował to pole. Niestety, ale te inne rzeczy trzeba samemu robić, te jak dostarczanie chyba produktów. Czystość 69. O, 32, 34 L. Ja nie wiem, jak się odbiera te jajka ogólnie w tej grze. Jak się to czyści. O, tu są jajka, patrzcie. Nie no, jajka muszę zapiąć. Kurde, ten czas to jednak za szybko trochę idzie w tej grze. Przesadziłem. Tak z 60 to chyba będzie dobrze. Ja nie wiem, te jajka tutaj mogę wziąć, czy co? O, jest przychód. Proszę bardzo, odpinasz pasy i jajka znikają. Także tak, no. Powiem wam, że coś zarobiłem. Także jestem zadowolony. Trzeba jeździć w tą i we w te. Masakra.
Fajnie by było, jakby te boty jeszcze potrafiły jeździć samodzielnie. Nie ma tak kolorowo. Przyjechałem z powrotem na moją farmę. Dobra, kupmy ten karcher. Nie wiem, tutaj go dam. Nie wiem, może się da, może się nie da, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Trzeba kury karcherem umyć. Robota w re. Oczywiście moje pole jest ciulate, bo jest sporo tutaj tych chwastów. No ale idzie już tutaj, następne pole jest zrobione. Godzina 9. Nic nie widzę. Będzie, tam są jakieś światła, o, proszę bardzo. Te. No dobra, oni tutaj mi to każą wypakować, no to wypakuję im to tu. Jest, zarabiam hajs i to nie mały. Tutaj to się zarabia sporo nawet. Wow. Nie no, tutaj zarobiłem 2000 euro. Warto było, warto. Dobra, i na tym skończymy chyba tą grę. Sporo tych jajek, tym razem jeszcze więcej niż wcześniej, zobaczymy. No, chyba dużo. Zobaczmy. Powiem szczerze, że 1800 to nie za dużo. Słabo zarabiam. Dobra. Myślę, że to tyle w tym odcinku wspaniałym o farmerach. Ja, farmer, z wami się już żegnam. Także trzymajcie się ciepło, cześć.